Witam Was, tutaj Joystick. To jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play T H A W, Tony Hawk American Wasteland. Niestety przespaliśmy się, ale obudziliśmy się w nocy o godzinie dziesiątej, pół do jedenastej. No i tak, to jest, co tam by jeszcze rzec, to jest trzeci odcinek. No i myślę, że ta seria się nawet przyjmie, bo z tego co, co widziałem, to naprawdę dużo, dużo jest na niej wyświetleń, dużo plusów. Myślę, że ludzie się będą interesowali nią. No i jeszcze chciałbym was oczywiście też przeprosić za to, że bardzo długo nie było odcinka. Nie wiem, nie mogłem się do tego zabrać jakoś tak, ale jednak zachęciło mnie to, że zobaczyłem, że full po prostu jest wyświetleń tego i no i myślę, że będzie fajnie, kiedy będę to robił. Okej. Więc jak pamiętacie, skończyliśmy ostatnio na tym, że rozwaliliśmy głowę dinozaura z dachu. Odblokowaliśmy przy okazji nowe miejsce skate'owskie do robienia trików. Uhu. Piękne combo. I gleba, dobrze. Bardzo źle. Yy, No i ta Mandy powiedziała nam, że mamy pojechać, że mamy pojechać do Beverly Hills, jadąc cały czas drogą prosto. Więc jest ciemno, nic nie widać, ale dobra. Tutaj jest oświetlenie piękne. Pojedziemy sobie tą drogą, bo... Oj, piętnaście klatek, coś nie tutaj jest, coś ma jakieś lagi. Ej no, ogarnij się, nobie. No już. Dobra, easy. Cięcie. Dobrze. Chyba się ogarnął. Tu nam się otworzyły bramy. Jesteśmy w nowym mieście Beverly Hills.
Hey, this is Tony Hawk. You were listening to Demolition Radio on Sirius Satellite Radio.
I już czeka na nas pierwsza różowa gwiazdka.
We just got word in from Hollywood.
Gdzie no?
Some local skaters wiped out an entire protest, causing a traffic jam and leading to dinosaur sightings on the Sunset Strip.
No! Nie rób mi tego teraz. Dobrze.
So if you're in the area, be on the lookout for a fifty-foot T-Rex.
Tutaj widzicie, już cały gang na nas czeka, tylko zanim żeby się odklatkowało, to dopiero wtedy tam pójdziemy.
So let's check out another tune on Tony Hawk's Demolition Radio.
Cięcie. Dobra. Jestem. Dajmy mu się chwilę ogarnąć. Niech tu podrosną F P S-y. No i dobra. Zobaczmy, co oni od nas chcą.
Ten główny przywódca.
Yeah, I get you front row and backstage. No, don't worry about it. Come on, I know a guy.
Murphy, let us up there.
Hundred bucks and a date with your sister. Okay, done. <laughs> No, it's not happening. We have a very strict no noobs policy.
He's not a noob. He's all right. He's just...
Sully, what's up? Yeah, I can talk.
No, widać, że jest zajęty.
I can't.
You're worthless, Murphy. Here comes Boone and Useless Dave anyway. I'll clear it with them.
Try this one. Whoa!
Oh, man. Stupid! Board! Oh! Whoa, sweet combo. You know, day one busted that exact same line here last year.
Jakieś drobne opóźnienie.
Well, except for that head smashing into a car part.
Who's the tool?
I'm a tool. Yeah, nice bail back there. Get a massage with that facial?
Oh, he's a friend of mine.
Ten gościu się dziwnie giba, jakby chciał coś zrobić.
I thought he could chill with us and maybe session the ranch.
Well, you thought wrong. The ranch is our spot. No huckers, especially not cocky ones.
No problem. You don't have to let me in there. If I felt threatened by someone better than me, I'd do the same thing.
You think you're that good, huh? All right, let's see what you got. Prove me wrong and the ranch is all yours.
Nie no, jakie opóźnienie, nie wiem, co się stało.
Tell you what, Hucker, you pull these combos and we'll let you speak with Iggy. Murphy's got the illest tech skills around.
I've got the wall flip to not a spin dialed, man. Check it. Wall flip to not a spin.
A, dobry jest.
Dave's the encyclopedia of useless skate trivia.
A, jestem lepszy.
Thug one had wall plants, but Thug two had the sticker slap. I can do them both in a sticker slap to wall plant combo. Sticker slap to manual to wall plant.
Wow. Będę to wszystko umiał, nie martwcie się.
And I go for the burly drops. Try this one, cocky noob. Spine transfer to nose grab front flip.
U, jazda.
Damn, your friends are pretty good.
No, nieźle.
You're gonna have to impress them. Do some of their combos and maybe they'll let you into the ranch. There's a group of radical skater extremists here in Beverly Hills called the Skate Club. They are always trying to recruit new members. So I'm sure they'll help you learn some new tricks. After you've learned a thing or two, find Boone, Murphy, and Dave. I'll see you soon.
Okej. Tu jak widzicie mamy dużo misji, bo każdy będzie uczył czegoś fajnego. No. Dobra, zaczniemy od tego.
Boone's hassling you, huh?
Uh, yeah, and who is he to talk? Just saw him eat asphalt trying to drop in from that rooftop.
Well, Boone definitely goes big, that's for sure. Hey, check this out. I've been practicing these wall plant variations all day.
No, a to zero to tam to wygląda jak zero, no
Sweet! Oh, that rules!
Just go towards a wall and do a sticker slap.
to jest piątka tak naprawdę. Na klawiaturze numerycznej. I trzeba tam dwa razy nacisnąć przy ścianie, jak się jest. No i nam wlicza wlepkę. Pięknie.
Nicely done! Now try this variation called the wall plant. Similar to the sticker slap, but it's a foot plant off the wall.
Cool. That'll help me skate all new lines.
Że wbijamy wlepkę nogą.
That's the idea. I'll show you a wall plant.
Znaczy, no, zobaczycie. Może nie wbijamy wlepki, ale nogą się odpychamy.
Oh, that's killer.
Now you try and do a few wall plants.
No dobra. To jest dół i piątka na ścianie, jak jest pokazane zresztą. I teraz wielki finał. Ała. Tak właśnie to był wielki finał. Dobra, <laughs> teraz będzie. No, o! Teraz. Yes.
The last wall trick I'll show you is the wall ride.
Woo.
It lets you reach places you can't skate to. Here, check it. Just go towards a wall and wall ride. Okay, there. Now you try it a few times.
Przypominam, że R to ósemka. Tak więc jedziemy na ścianę. Tak, jedziemy na ścianę i przytrzymujemy ósemkę. No i ukończyliśmy misję i wszystko nam pokazuje, co umiemy nowego. I tak, jak już odkryjemy jakieś miasto, na przykład już byliśmy już w Beverly Hills i w Hollywood, możemy wsiąść sobie do autobusu i szybciej się nim przemieszczać do Hollywood na przykład. A dobra, na razie się nie przemieszczam, bo tutaj robimy jeszcze misje kolejne. Zobaczymy, co ten będzie chciał.
So you want to skate like Boone? I'll show you how to spine transfer over a quarter pipe. Here, check it out. Let's see you spine transfer a few times over the roof.
Takie fajne przeniesienie. Spine transfer. Fajne, naprawdę podoba mi się to. I jeszcze tu ostatni spine. Woohoo!
Cool. Now let's do some flips. While in the air, you can either backflip or front flip. Check this out. I'll bust a flip on this rooftop.
Nie wiem, pewnie jest to możliwe normalnie.
That was sick! Give it a try.
Nie jestem pewny, ale pewnie jest to możliwe, ale na serio gościu, który wymyślił takie coś, to był... Ojoj. Zły dach. Muszę z powrotem przeskoczyć. Dobra, zresztą. Trzymamy szóstkę i naciskamy dwa razy w tył albo w przód. Wtedy on robi nam to, co... No, front flip, back flipa albo front flipa.
Nice flips. Now let's do some rolls in midair. Do this to do a roll.
Jeszcze można rolę oczywiście. To jest w kółko.
Oh man, that's so sweet.
Go ahead, your turn.
O, przytrzymujemy szóstkę i naciskamy na przykład dwa razy strzałkę w lewo albo w prawo. Wtedy naprawdę fajnie wychodzi. Można potem combo jakieś super robić.
Damn, man, you can go big. Let's take it up a notch. Since you got the spine transfer down, let's do an acid drop. Jump off this roof and acid drop onto the quarter pipe below.
To też jest fajne. Leci fajny dymek potem z tego, jakbyśmy zryli asfalt.
Good job. Now for bank transfers. When you're over an angled surface, you can do a bank transfer.
To nie wiem, czy to jest serio możliwe, takie zatrzymanie w powietrzu, ale fajnie wygląda w grze.
That's awesome. I've never seen that before.
Go ahead, you're up. Do a few to get a feel for it.
I bank drop. Puu. Niestety jest tylko jedna rampa na razie do bank dropa, ale można też zrobić na przykład na tym. No i mamy kolejną misję zaliczoną. Jak widzicie, front flipy, back flipy, rolle, acid drop i bank drop. To wszystko, co jest spine, się robi spacją. Yy, ja tu jeszcze zluknę na czas, zobaczę jak, jak stoimy. No nieźle jest, jeszcze mamy trochę czasu. Może mi się uda zrobić jedną gwiazdkę, może więcej, zobaczymy. O, ten, ten gościu fajny robi. Yy, no,
Why are you staring at that pole?
I've been trying to do this trick I saw back in the day.
zobaczycie zaraz.
What's that?
I'll show you. It's called a not-a-spin. Ah, that bites! Ow, well maybe you can do it. Try to jump on a pole and not a spin. Not a spin on both of these poles for a few seconds each.
Nata spin jest to yy, ósemka i dziewiątka naraz, kiedy skaczemy na słupek i przytrzymujemy ósemkę i dziewiątkę. No, jedna sekunda i spadłem, żal. Dobra, jeden jest. No i drugi też jest. Czyli albo ósemka i dziewiątka naraz, albo siódemka i ósemka naraz. To już zależy. Będziemy się kręcić albo w jedną, albo w drugą stronę. Teraz nacisnę siódemkę i ósemkę. To kręcimy się w lewo, a teraz ósemkę i dziewiątkę w prawo. No. Manualem się przedłuża kombo najczęściej. Tak więc zrobimy jeszcze jedną gwiazdkę. Chyba, myślę. Zobaczymy, która to. O nie, ten gościu jest wkurzający bardzo. Ciężko się u niego robi misję i pewnie trochę ją będę robił. Tak więc zrobię jeszcze tą gwiazdkę. Myślę, że na dziś zakończymy odcinek.
Nawet się nieźle wyrobiliśmy z tyloma misjami. Ojej. To będzie nam pokazywał Bonded Ollie, takie mm, wyższe Ollie. Fajnie się za nie punkty dostaje.
All right, homie. I'll teach you how to get more air off the ground. When you're ready to jump, do a boneless, and you'll get more air so you can reach higher areas. Try a few out.
Dwa razy trzymamy piątkę, dwa razy W w górę i puszczamy piątkę. To jest boneless taki fajny trik. Dobra. Teraz Bonded Ollie. Dwa razy piątkę po prostu. Takie przedłużone. Z bonelessem. O, już nie może. Dobra, spróbujemy Bonded Ollie z bonelessem. Aha. No tak, to, to był, to był wynik eksperymentu. No i jak tam czas? dwanaście minut. Hmm. Nie, nie zdążę już. Nie ma, nie będę raczej próbował. Jeszcze zobaczymy, kto to jest ten brązowy koleś. Jaki, jakaś kupa. Widzę tutaj. Eee, gościu to jest gościu z dodatkami, czyli...
Hey there. What you need this afternoon?
Aha, czyli można kupić na przykład sobie na... Nie wiem, czy teraz to znajdę, ale wiem, że takie coś jest, że można sobie na ramię kupić papugę, żeby była. No albo, no nie wiem, cokolwiek można kupić sobie plecak, jakiś, nie wiem, taki, no taki jest najlepszy, najlepszy według mnie.
What do you think?
O, ten dla graficiarza, fajny. Ale ten i tak wezmę. <laughs> Nie no, żart. Nie wezmę niczego. Naprawdę nie ma, no róbcie jak chcecie oczywiście, ale nie ma sensu według mnie marnować na to kasy. Bo tylko w sumie wygląd. Znaczy wiadomo, za niektórym, niektórzy to lubią. Sobie ładnie wyglądać. Ja nie kupuję. Dobra. Jest nieźle. Już niedługo kolejny odcinek. Sprężę teraz pośladki i będę częściej je robił. Dawajcie proszę łapki w górę, jak wam się podoba, piszcie jakieś fajne komentarze, bardziej mnie to zachęci do robienia kolejnych odcinków. A tymczasem zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, no, pisania fajnych komentarzy. No i, i w zasadzie, w zasadzie co mogę wam powiedzieć? Fajnie, że nagle mam taką wenę do tworzenia tego. Myślę, że wam też się to będzie podobało. No tak więc tutaj joystick, pozdrawiam was. No i na razie. Bye bye.